Powiem tak. Można nie pamiętać twarzy pierwszej dziewczyny, ale zakup pierwszego komiksu to jest coś, czego się nie zapomina. No sorry, Jolka, taka jest prawda. Obudzony w środku nocy potrafię opisać, jaka była pogoda, jak wyglądał kiosk, w którym dokonałem zakupu i przede wszystkim, jak wyglądała okładka mojego pierwszego komiksu. Do tego zapach kredowego papieru, farby drukarskiej, szelest przewracanych stron, te oszałamiające rysunki. W porównaniu do szkolnych lektur to było coś. Uderzenie kolorami, dynamiczna akcja, humor oraz, no tak, brutalność. No jasne, kumałem, że bohater jest podkoloryzowany, a złoczyńca skrajnie szalony, ale im bardziej szalony, no tym lepiej. No nie, no dobra, no Jolka, no żeby nie było. Pamiętam cię, ale wiesz, komiks. To był jednak komiks. Taki odpowiednio zadbany to zawsze wygląda jak nowy. Z posiadania zniszczonego egzemplarza to nie ma takiej satysfakcji. Ani to wystawić na półkę, ani wyrzucić. Niektórych egzemplarzy nawet nie otwieram i nie czytam. Od tego są te same numery w lekko słabszych stanach. Takie, że tak powiem, do codziennego użytku. A te najlepsze to są zabezpieczone w foliowej koszulce, na usztywnionej tekturce, z dala od kurzu, wilgoci i promieni słonecznych. Generalnie komiks to jest ciągły rozwój. Kreska, wiadomo, ewoluowała, a oko dopiero po dłuższym obcowaniu z kolejnymi zeszytami wychwytuje te niuanse, te odcienie, zarówno jeśli chodzi o kolorystykę, jak i fabułę. A my jednak dopiero w 90sach mogliśmy przenieść się w czasie kilkadziesiąt lat wstecz i zacząć nadrabiać zaległości. Na nasz rynek wpuszczono wtedy tylko kilka serii tych bardziej znanych bohaterów. No i wiadomo było, że za oceanem czekają jeszcze setki postaci, każda z osobną historią. Całe oszałamiające multiversum. Większość tych mniej i bardziej superbohaterów i bohaterek, bo laski też tam były, no, została zapomniana. Na szczęście bywa, że ożywają ponownie dzięki kinematografii. A co do polskich wydań komiksów, to na początku trzeba było mieć sporo wyrozumiałości. Delikatnie rzecz ujmując. No można się było wkurzać na literówki na pierwszych stronach lub na przyklejoną chamsko na okładkę cenę komiksu, ale po co? Taki egzemplarz z błędem osiąga teraz nawet lepsze ceny niż poprawny. Ot, kolejny paradoks kolekcjonowania. Pamiętam ten głód, to czekanie na kolejne numery, to krążenie wokół kiosku, żeby obejrzeć wszystkie witrynki. I ta radość, jak już był. U nas był wydawany jeden numer miesięcznie danej serii, gdy w tym czasie za oceanem było wydawanych kilka serii jednocześnie danego bohatera. Wyraźnie jednak powiem, że my, czytelnicy komiksów, byliśmy i jesteśmy wdzięczni za wydanie w 90sach kilkuset spolszczonych numerów zagranicznych komiksów. Wtedy chyba nie zdawaliśmy sobie sprawy, jak przełomowe będą to serie i że po 30 latach nadal będą, są żywe, poszukiwane i chwalone.
Czy te komiksy były lepsze niż te współczesne lub europejskie, które wtedy też się przecież pojawiały? I to tak, że tak powiem, na potęgę? To kwestia gustu. A może też i pewnego, że tak powiem, getta. My, fani amerykańskiego komiksu kontra torgalowcy i kajkokokoszowcy, czasem te granice rysowały się wyraźniej, czasem mniej, a czasem były przepuszczalne. Jak już przy tym jesteśmy, to ja się przyznam, że miałem mały skok w bok. Już sama okładka mnie uwiodła. A jeszcze bardziej pewna scena w środku. Nie zdradzam szczegółów, bo mogą tu być dzieci. Mówię o Szninklu Rosińskiego i Van Hamma. Aha. Do tej pory ciary idą, jak to czytam. Mam pierwsze wydanie z Orbity, mam oryginalne po francusku, mam kolorowe z Egmonta. Wszystkie w stanie idealnym. Aha, widzę, jak ci się oczy świecą, ale sorki, one nie są na sprzedaż. Ale mam tu coś innego. Udało mi się nawinąć tę kasetę i cenę ustaliliśmy na stówkę, jeśli dobrze pamiętam. No to teraz puszczę inny kawałek, to może ci się nawet bardziej spodobać. No, słuchaj tego. Aha. Coś dzwoni. No, <laughs> zaraz się rozkręci. No nie, no nie, no. No znowu się wciągnęła. Dobra. Znowu nawinę. Gdzie ten długopis? <clears throat> A ty, jak masz ochotę, to poprzeglądaj te autentyki tylko. Mam nadzieję, rączki umyte. Nie gnieciemy, tak? Nie wyrywamy stron, a jak już poczytamy, zostawiamy je tu w tym samym miejscu. I ruszamy do wysokiego słupa z pudełkami od kaset wideo. I tam wciskamy numer 4, aby usłyszeć kolejne nagranie. Dobra, mamy to. Słuchaj, wiesz co? Kurde. Tak sobie myślę, że to o Jolce to może wykasujemy. A? O wiesz, ja nie wykluczam, że ona przyjdzie na tę wystawę, a jednak to, rozumiesz, żona. Co myślisz?
Dobra, może wytniemy, no.